Pan doktor inżynier Wojciech Winogrodzki, przewodniczący Rady Programowej Północno-Wschodniego Klastra Edukacji Cyfrowej.
Kłaniam się Państwu.
Klaster jest ostatnio wyjątkowo aktywny. Niecałe dwa tygodnie temu na bardzo interesującym seminarium mówiliśmy o przepływie informacji w gronie dziennikarzy. Dzisiaj odbyło się spotkanie z przedsiębiorcami. Jakie są efekty tego spotkania? Na co mogą liczyć przedsiębiorcy?
W trakcie dzisiejszego spotkania mówiliśmy przede wszystkim o wizerunku przedsiębiorcy, ponieważ to, czego nam brakuje bardzo, to są przedsiębiorstwa.
No właśnie.
To, to jest gospodarka. W województwie podlaskim poziom P K B na mieszkańca, czyli ta produktywność naszego regionu, jest na poziomie trzech czwartych średniej krajowej, czyli jest poniżej poziomu, które uzyskują średnie województwa w Polsce.
Mhm.
Ja nie mówię o liderach tutaj, prawda?
No, czyli o mazowieckim, śląskim.
Więc, więc, więc my, chcąc poprawiać jakość naszego życia, musimy roz-, rozwijać naszą gospodarkę. Natomiast chorobą naszej gospodarki, no poza tym, że te przedsiębiorstwa, które są, nie rozwijają się tak szybko, jakbyśmy chcieli, to również rozwój polegający na tworzeniu nowych przedsiębiorstw i na dopływie do grona przedsiębiorców nowych adeptów również jest zahamowany. Młodzi ludzie nie chcą zostawać przedsiębiorcami. To nie jest dla nich wymarzony model kariery zawodowej czy życiowej.
No,
I pytanie, dlaczego?
dlaczego? Właśnie.
Pytanie, dlaczego? I o tym
Przeszkody biurokratyczne, brak wiedzy, trudności w, w, trudności w znalezieniu się w nowej sytuacji kryzysu, tak? I brak wiedzy jednocześnie.
identyfiko-, identyfikowaliśmy wiele przyczyn, zarówno przyczyn, które można lokować w naszym systemie edukacji. Nasze szkoły, nasze uczelnie nie przygotowują młodych, młodych ludzi Pod kątem wiedzy i, i pewnych kompetencji niezbędnych przedsiębiorcy. Prawda? Nie mówią, krótko mówiąc, nie uczą tego, czym jest przedsiębiorczość, na czym ona polega, co daje, czego wymaga.
Tak.
Nasze szkoły i uczelnie nie uczą postaw przedsiębiorczych.
Kreatywności nie uczą, to co się mówi tego.
Przedsiębiorczość to jest pewien kreatywny sposób postępowania z rzeczywistością, tak to by można...
To jest aktyw, no, aktywny stosunek do życia.
Aktywny, aktywny stosunek do rzeczywistości, tak.
Stosunek do życia. Tak, ja chcę coś zmienić.
Tak. I słusznie pan podkreśla, że ten aktywny stosunek polega też na w pewnym sensie negacji stanu zastanego, prawda? To znaczy chęci zmiany tego, ulepszania tego stanu zastanego.
Mhm, mhm.
Tego trzeba się nauczyć. No ale również na, to, na ten brak chęci, by zostać przedsiębiorcą, wpływa ten gąszcz raf, bym to powiedział, i przeszkód, które czekają na osobę, która zdecyduje się być przedsiębiorcą w Polsce. Bariery prawne, bariery administracyjne, również bariera, która polega na tym, że żeby rozpocząć działalność gospodarczą, no trzeba dysponować pewnym kapitałem.
To, no to jest naturalne, ale...
My jako społeczeństwo na dor- ale tak, ale my jako społeczeństwo na dorobku nie mamy tych zasobów kapitałowych. O ile młody człowiek na tak zwanym Zachodzie, w tych rozwiniętych gospodarczo i, i z tradycją gospodarczą krajach, łatwo znajdzie w rodzinie kogoś, kto może pomóc, pożyczyć, podżyrować, o tyle no, w mieście takim jak Suwałki proszę znaleźć kogoś w rodzinie, kto ma te zasoby finansowe i pozycję, która pozwala pomóc swojemu krewnemu w rozpoczęciu działalności gospodarczej.
No tak, to... O jaką, o jaką sumę tutaj mniej więcej chodzi, żeby rozpocząć działalność? Żeby to można było zidentyfikować. Jaka, żeby... Oczywiście to jest...
Proszę pana, rozpocząć to można i ze złotówką w kieszeni, prawda?
Ja wiem, ze złotówką, tak, tak, tak. No, multimilionerzy od, od pucy buta zaczynali, ale...
Ale bardzo, tak, ale bardzo zależy to od branży, bo stosunkowo łatwiej jest rozpocząć działalność usługową, która na ogół nie wymaga dużego wkładu finansowego.
No oczywiście, ale...
No, przykładowo, żeby zorganizować jakieś podstawowe usługi rzemieślnicze, nie wiem, hydrauliczne, cyklinowanie i tak dalej, no to wystarczy maszyna za tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, czy tam dziesięć tysięcy złotych, prawda?
Mhm. Rozumiem.
Żeby utworzyć zakład produkcyjny, to nieraz potrzebne są inwestycje rzędu setek tysięcy, a nawet i milionów złotych. A może powiem w ten sposób, że To dana z ostatnich lat. Firma Toyota utworzyła w Wałbrzychu kilka lat temu fabrykę przekładni, prawda? Ta fabryka zatrudniała początkowo sto osób i kosztowała czterysta milionów dolarów.
Tak.
Czyli inwestycja wyniosła cztery miliony dolarów na jednego zatrudnionego.
No, no to jest Toyota.
Więc konkurowanie, no tak, ale jeśli mówimy o konkurowaniu w obszarze wysokich technologii, a tak naprawdę to wysokie technologie dają społeczeństwom dobrobyt i przewagę konkurencyjną, prawda?
No tak, to, to. No tego power, tak. W tej, w tej chwili to jest jedyne, jedyna droga do
Zobaczcie Państwo, kto jest w czołówce. Japonia, Korea, Tajwan,
Indie, które w tej chwili doganiają swoimi tymi.
uprzemysłowione regiony w Indiach, Stany Zjednoczone, Niemcy. Więc ja bym chciał, żebyśmy przestali mówić tutaj o, o naszym regionie jako tym, który ma wykonać jakiś tam kroczek cywilizacyjny. My, jeśli mówimy realnie o naszej przyszłości, to mu, musimy rozmawiać ambitnie, czyli musimy rozmawiać właśnie o tych konkurencyjnych biznesach, które są w stanie nie tylko sprzedać sąsiadowi zza płotu, ale są w stanie sprzedać produkt e, Poznaniakom, Wrocławianom, Niemcom, Francuzom, czy Anglikom, czy Amerykanom.
No to w...
A do tego trzeba kapitału.
właśnie i dzisiaj było to spotkanie z przedsiębiorcami. Było tutaj, widziałem kilku młodych zupełnie przedsiębiorców, no, którzy nie mają tego kapitału, mają pomysły na działanie. W jaki sposób można, może, może, można im pomóc?
No, no i właśnie tutaj odpowiedzią na część, y, oczywiście nie wszystkie, ale część problemów tych młodych startujących przedsiębiorców jest y, Park Naukowo-Technologiczny. Park to jest miejsce, w którym y, państwo inwestuje, żeby zapewnić startującym przedsiębiorcom to, co jest im niezbędnie potrzebne, bo każde przedsiębiorstwo wymaga lokalu. Każde współczesne przedsiębiorstwo wymaga wyposażenia teleinformatycznego i obecności w internecie.
Mhm.
Przedsiębiorstwa technologiczne potrzebują zaplecza badawczego, czyli wyposażenia aparatury badawczej, które, która pozwala weryfikować, czy te wyroby, czy usługi, które opracowujemy, czy one są dobre, czy one są trwałe, czy one spełniają normy jakościowe, które warunkują dopuszczenie na rynek, więc stąd część laboratoryjna w parku. I park jest też takim miejscem, gdzie ci przedsiębiorcy będą mogli wspólnie korzystać z tych, z tych zasobów, bo też jest taka prawda, że Wiele jest takich przedmiotów wyposażenia aparatury, które używa i to przedsiębiorstwo, i to przedsiębiorstwo, i to przedsiębiorstwo.
Tak, to jest.
W parku możemy wspólnie kupić im takie, takie wyposażenie, które będą wykorzystywać kolejno, sukcesywnie, czy też równolegle, w zależności od rodzaju.
Rozumiem. Natomiast rolą klastra edukacji, którym pan kieruje, jest z kolei przeprowadzenie szkoleń.
No, to celem nie jest przeprowadzenie szkoleń, celem jest dostarczenie wiedzy.
Znaczy celem nie znaczy tylko to jest wiedzy, tak jest.
No bo tym jeszcze oprócz pieniędzy, oprócz zasobów, jeszcze tym trzecim niezbędnym warunkiem prowadzenia skutecznej działalności gospodarczej jest po prostu wiedza.
<laughs> Poprzez szkolenia, słusznie.
Zarówno wiedza tego właściciela, menadżera, ale też wiedza pracowników. I trzeba powiedzieć, że we współczesnym świecie technologie teleinformatyczne są jednym z głównych czynników rozwoju i konkurencyjności. Jeśli Państwo się rozejrzycie po świecie, to trudno sobie wyobrazić dziedzinę biznesu, dziedzinę produkcji czy usług. Trudno sobie wyobrazić konkurencyjne produkty przemysłowe, które są pozbawione współczesnej elektroniki i informatyki. Takie wyroby jak telefon komórkowy, aparat fotograficzny, drukarka, komputer, samochód, telewizor cyfrowy, prawda, magnetowid, odtwarzacz D V D.
Nie no, wszystko.
Już nie, nie chcę mnożyć tych przykładów, ale to są wyroby, w których wartość metalu jest kilka dolarów, a cała reszta wartości to jest wartość intelektualna.
No.
I ktoś musi tą wartość kreować, więc my w naszym klastrze chcemy uczyć przedsiębiorców, suwalskich przedsiębiorców, chociaż nie tylko, jak wykorzystywać dorobek i możliwości współczesnej teleinformatyki, żeby tworzyć skuteczny biznes.
Rozumiem. W planach była również współpraca międzynarodowa klastra, współpraca, położenie Suwałk tutaj jako miejsca, które z tego trójstyku Rosji, Litwy i, i Polski. Jak to w tej chwili wygląda? Jakie są na razie pierwsze kroki?
To znaczy w planach nadal jest. Trzeba uczciwie powiedzieć, że ta bliskość geograficzna naszych sąsiadów z zamiedzy to jest póki co bardziej potencjalna możliwość niż możliwość skonsumowana.
Właśnie to jest.
My na dzień dzisiejszy nie bardzo potrafimy znaleźć tą furtkę, która pozwoliłaby otworzyć drzwi do konsumpcji tej możliwości. I składa się na to wiele przyczyn, zarówno przyczyn
No i to nie tylko park.
Obiektywnych, to znaczy może w tym sensie obiektywnych, że pozostających poza możliwością działania tutaj lokalnej społeczności. Przyczyny polityczne,
No tak.
ale też wiele jest, że tak powiem, przyczyn, które można by lokalizować tutaj. Bardzo dobrze wiemy, że my, Polacy, ze sobą nie potrafimy <laughs> zbyt dobrze współpracować.
Polskie piekiełko jest <laughs> symbolem chyba złości.
A, a, a co do tego, a co, co mówić o, o, o współpracy międzynarodowej? Trzeba otwarcie powiedzieć, że bardzo dużą przeszkodą jest tu ta nasza e, polska ksenofobia. Jest, są objawy rasizmu, które, które przecież
No, coraz nasilają się wyraźnie.
które może się nasilają, może i na szczęście, i, i słusznie, może częściej i otwarciej o tym rozmawiamy, ale trzeba powiedzieć, że te zjawiska i te naleciałości nie służą współpracy międzynarodowej. Poczucie wyższości czy niższości w stosunku do innego narodu, czy, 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 czy obywateli innego kraju jest bardzo poważną barierą tutaj.
Chyba nowoczesność, ten, nowoczesne technologie, myślenie to informatyczne takie, no chyba powinno raczej przeciwdziałać tego typu postawom i zachowaniom. A się okazuje, że nie bardzo.
To znaczy na, na pewno,
No przynajmniej, przynajmniej jak patrzę na tych młodych ludzi, no oni nie powinni tego mieć dzisiaj, tych, ci przedsiębiorcy. Oni nie powinni tego w sobie mieć. Tej takiej złości, zapiekłości, pogardy dla innego.
ale wie pan, to wszystko bierze się z pewnej izolacji, prawda? I informatyka, internet zwłaszcza i możliwości komunikacyjne, które on daje, one otwierają te bariery i pozwalają na nawiązywanie kontaktów z ludźmi z innych regionów, z innych krajów, na poznanie ich poglądów, ich kultury, ich problemów, bo tylko wtedy można marzyć o tym, żeby szanować ludzi z innych regionów, czy z innych krajów, czy ludzi z innych nacji, czy ludzi innej kultury, czy ludzi innego wyznania, prawda?
Ich poglądów.
Szanować to, to znaczy wiedzieć i rozumieć. Jeśli ktoś nie zna, nie rozumie i nie wie, no nie, nie, nie może być mowy o szacunku i, i, i,
Boże, tylko no tak to jest.
i tolerancji.
No, miejmy nadzieję, że akurat te wszystkie działania, które pan podejmie razem ze swoimi współpracownikami, posłużą prze-, również przeciwdziałaniu tej bardzo niekorzystnej naszej cechy narodowej, którą ostatnio jak gdyby no, coraz się nasila. I ost-, ostatnie pytanie, co nas czeka w najbliższym czasie ze strony klastra?
Znaczy, czeka nas bardzo dużo, dlatego że tak naprawdę klaster dopiero wtedy rozpocznie swoją prawdziwą działalność, kiedy zostanie do użytku oddany budynek i wyposażenie
Parku.
Parku Naukowo-Technologicznego w Suwałkach. Bo na dzień dzisiejszy to można powiedzieć tak jak Napoleon. Jeszcze nie mamy armat. <laughs>
Jest sto tysięcy powodów, dla których nie oddaliśmy salutu.
Tak, mówię tu ty również o hotelu, który jest budowany obok parku, bo jeśli chcemy szkolić tutaj, zaprosić ludzi na szkolenia, ja nie mówię już tutaj oczywiście o przedsiębiorcach wprost z Suwałk i ich pracownikach, ale jeśli chcemy tutaj szkolić ludzi z zewnątrz, to musimy mieć warunki, żeby ich godnie przenocować, nakarmić, zapewnić im te możliwości socjalne.
Tak to było.
Tych możliwości na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma. Na całe szczęście i chwała Bogu, te hotele się budują. To ta infrastruktura się buduje i ona już lada dzień będzie. Na to czekamy z całą niecierpliwością i w związku z tym nasze działania, które teraz prowadzimy, to jest tak naprawdę przygotowanie do, do walki. Ale pan jako człowiek doświadczony, który pewnie liznął tych czasów wojennych jeszcze, <laughs> to pan doskonale wie, że bitwa się rozgrywa nie w momencie, kiedy już się odezwą armaty, tylko właśnie w tym momencie, kiedy działa zaopatrzenie i, i intendentura, jak to się ładnie mówiło, prawda?
Tak. Intendentura, tak. Kwatermistrzostwo, mistrzostwo.
Kwatermistrzostwo, tak. To kwatermistrzowie wygrywają bitwy, więc my na razie jesteśmy takimi kwatermistrzami, organizatorami, przegrupowujemy się, organizujemy nasze zespoły bojowe, że tak powiem, biznesowe, umacniamy naszą komunikację, bo komunikacja w bitwie jest też niezwykle ważną sprawą i szykujemy się do tego pierwszego starcia.
Mistrzostwo musi, ci, którzy dostarczą. I przewiduje pan, że to pierwsze starcie zwycięskie, mam nadzieję, kiedy nastąpi?
Według planów park ma być otwarty w tym roku.
Nie wiem, czy to będzie październik, listopad czy grudzień, ale nawet jeśli to będzie styczeń przyszłego roku, to już jest to bardzo bliska, nieodległa perspektywa i, i, i na nią z niecierpliwością czekamy.
I do, do kogo mają się zainteresowani zgłaszać? Do pana, do firm, do, do klastra?
Znaczy na pewno pierwszym punkt, punktem kontaktowym tu na miejscu jest biuro klastra zlokalizowane przy Parku Naukowo-Technologicznym. Na portalu naszym c d edu kropka p l są podane również adresy kontaktowe do mnie jako przewodniczącego Rady Klastra, bo ja reprezentuję społeczność członków tego klastra i są też podane adresy i kontakty do poszczególnych członków klastra, bo pytając, do kogo mają się zwracać zainteresowani, to odpowiem pytaniem, w jakiej sprawie. Jeśli w sprawie konkretnego szkolenia, to do firmy, która oferuje to szkolenie. Jeśli chodzi o organizację atrakcji turystycznych, to do firmy, która to zapewnia. A jeżeli chodzi o kogoś, kto chciałby być członkiem klastra, no to do mnie jako do przewodniczącego Rady Klastra, która to rada decyduje o przyjmowaniu nowych członków.
To jest C D ciąg dalszy edukacji.
E, tak, y, łatwo zapamiętać, C D Edu to jest skrót ciąg dalszy edukacji, a jeżeli ktoś zna i lubi język angielski, to również to skrót od nazwy naszego klastra po angielsku, Cluster for Digital Education.
Na dwie strony to można tłumaczyć.
Więc y, tak to zostało specjalnie wybrane, żeby się dobrze kojarzyło i nam, Polakom, ale również y, klientom anglojęzycznym.
Co trzeba zrobić, żeby zostać członkiem klastra, żeby współpracować z wami i odnosić określone korzyści edukacyjne i edukacyjne, no, przede wszystkim.
Przede wszystkim to, tak jak powiedziałem, o przyjęciu w grono członków klastra decyduje Rada Klastra, czyli każdy członek do, już obecny w klastrze ma jeden głos i podejmujemy tą decyzję większością trzech czwartych głosów, czyli prawie, prawie konsensus.
W tej chwili ilu jest członków klastra?
W tej chwili jest dwunastu członków klastra. Po drugie, to członkowie klastra są rekrutowani spośród dwóch grup przedsiębiorców. Po pierwsze są to przedsiębiorstwa, które dostarczają usługi edukacji cyfrowej i po drugie są to przedsiębiorstwa, które dostarczają tą ofertę komplementarną, czyli usługi hotelarskie, gastronomiczne, rekreacyjno-rozrywkowe, czyli to, co umila czas wolny uczestnikom kursów już po tym, kiedy oni zakończą tą, tą zasadniczą
Coś muszą robić wieczorami i, i muszą.
edukację. Po szkoleniu wieczorami jednocześnie jest to pewien wabik dla klientów, tak, taka atrakcja marketingowa, no bo żeby warszawiacy czy gdańszczanie przyjechali do Suwałk, to muszą mieć coś atrakcyjnego, co ich skłoni do podjęcia takich decyzji, prawda? I w zasadzie jest to jeden warunek.
No jeszcze wpła-
Uczestnictwo w klastrze jest bezpłatne. Póki co członkowie klastra nie uiszczają żadnych opłat. Mogą po przyjęciu w grono członków klastra korzystać z beneficjów naszego projektu klastrowego finansowanego z budżetu Unii Europejskiej. Mają dostęp do naszej platformy cyfrowej, mają dostęp do działań marketingowych, no ale też przy przyjęciu członków klastra zadajemy jedno fundamentalne pytanie. Co wasza firma wniesie, jakie korzyści przyniesie innym członkom klastra?
klaster będzie inni, innym członkom.
I to tak naprawdę jest najważniejszy warunek obecności w klastrze. Dostarczyć korzyści innym członkom klastra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.